Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak widzicie, stoję koło pizzerni, chociaż chyba nie widzicie, ale to jest spowodowane tylko pewnymi nielegalnymi e, rzeczami, które tutaj się dzieją. Niektórzy z właśnie takich e, rodzinnych, malutkich gastronomii, pizzerni właśnie w ten sposób robią, żeby nie było ich za bardzo widać, żeby nie byli za wielcy, bo wtedy będą musieli płacić e, dodatkowe podatki, ale nie e, dla państwa, tylko gdzieś tam e, na inne strony. Ale w to ja się zagłębiał nie będę. Właściciel e, Giovanni jest e, bardzo, jakby to powiedzieć, e, człowiekiem, który szanuje świeże powietrze i strajkuje w pewien sposób i walczy z zanieczyszczeniem, na przykład jak jest niedaleko lotnisko, czy jeżdżą autobusy, czy jest duży smog, on próbuje we własny sposób strajkować, czy się mścić, nazywając swoje pizze w nietuzinkowy sposób, a w jaki to za chwileczkę wszystko on nam opowie, a tłumaczyć będzie Katarzyna. Zapraszam Cię, Kasiu.
Cześć kochani, znowu jesteśmy razem.
Znowu jesteśmy razem i dzisiaj, tak jak już wspomniałem, odwiedzamy taką Giovanniego i jego wspaniałą pizzę, ponoć najlepsza w Palermo. Ale tego też jako turyści nie znajdziecie. Musicie pytać, a najlepiej zgłosić się właśnie do Katarzyny, na jej portal, ona wszystko wam opowie. A więc idziemy do środka.
Dokładnie. Idziemy. Buonasera.
Buonasera, le pale vanno.
Buonasera.
Buonasera. Le pale vanno bruciate, sterilizzate.
Aha.
Co, co, co?
Teraz y, tą pizzę, taką łopatę do pizzy musi być wysterylizowana na ogień.
A, to on wypala ją po prostu.
Tak, tak, dokładnie. To jest cały proces robienia pizzy, tak jak kiedyś dokładnie, tak.
Tak jak kiedyś się robiło.
Io posso anche lavarle, però se li sterilizzo il grassetto mi fa scivolare la pala, la, la pizza.
Si. Czyli musi ją wysterylizować, bo inaczej jak gdyby ją umył, to by mu się pizza ślizgać.
Giovanni obiecał nam dwie wielkie, smaczne pizze, które zjemy później w domu. To oczywiście wam też pokażę. A teraz będziemy podglądali Giovanniego pracę, jak on to wszystko robi.
Odorare, odora.
Teraz musisz po, po, powąchać. Po, powąchaj, jak pachnie ciasto.
O,
O ja.
ventiquattro ore di lievitazione
dwadzieścia cztery godziny, żeby to ciasto wyrosło.
e cinque farine antiche
dwadzieścia cztery.
I pięć różnych y, bardzo antycznych mąk.
siciliane.
Pięć. Pięć, rodza pięć rodzajów mąk.
Pięć mąk!
O!
Zobacz, to jest mąka.
A czy zdradzi mi, ile drożdży daje na kilogram mąki?
Quanto ci metti, eh, come si chiamano?
Lievito, pochissimo, parliamo di gra- microgrammi, micro.
Lievito. Bardzo mało. Bardzo malutko, mikrogram.
A właśnie.
Micro.
Mikro.
Però eh, di birra, non miglioratore, non strutto, no olio.
Czyli y, drożdże pi z piwa, piwne drożdże.
A piwne, birra. No.
Non uso sostanze chimiche.
Nie używa żadnych... Y,
Tak, to jest gruba mąka.
Sì.
drobna, tak.
Nie, nie drobna, tylko gruba.
Nie, nie, drobne, dokładnie.
Gruba mąka.
C'è crusca, cruschello, il P tre, sono sostanze integratori che restano nell'impasto e facilitano la digestione.
Mhm.
Czyli to są właśnie takie y, rzeczy, które dają, że może łatwo,
Łatwo się trawi.
Oh,
Nie jest ciężkie.
łatwo się trawi, dokładnie.
oh.
Nie jest ciężka ta pizza, jest lekka.
I nie tuczące, ani nie wyglądamy później z takimi brzuchami.
E non è così che si ingrassa, vero?
No, questo no.
No, nie. Ok.
Ok?
Che pizza facciamo? Jaką chcesz pizzę?
Eh, o al ragù o crema zucca.
To, co nam poleci.
Piace crema zucca?
Ma quella no?
Sì? Sono due.
E al- due, e altra?
E l'altra con crema zucca. Allora c'è la crema zucca sotto, poi c'è il guanciale di maiale, il guanciale, sì.
Cosa, qual è? Aha. Sì.
Poi c'è pecorino romano e pesto di prezzemolo e mozzarella. Ottimo, ottimo.
Czyli robi dwie pizze, to będą niespodzianki, zobaczysz.
A, i wszystko robi na oko.
Come fai tutto? Occhio, per misurare.
No, c'è la ricetta, la ricetta.
Ma, ma, ma recepty, ma recepty, ma.
A, okej.
Questa
Pizza questa jest
No, qua, aspetta questa, senza albero, questa qua.
e questa.
senza alberi, ma
Senza alberi.
Senza...
a ma
Co to znaczy?
Attaccata al tram.
attaccati?
Attaccata al tram.
Senza berry.
Cioè significa, per fare il tram hanno tolto millecinquecento alberi.
Sì.
Allora la risposta attaccata al tram è offensiva mia, è una sfida. Avete tolto gli alberi e va attaccato al tram, non ci sono più alberi.
Czyli senza alberi, bez drzew, ale podłączyli tramwaj, czyli wy, wycięli bardzo dużo drzew, żeby zrobić linię tramwajową.
A, i to jest ten jego sprzeciw, to jest ten jego protest.
To jest ten, tak, to jest Giovanniego sprzeciw przeciwko właśnie. Później masz na przykład y, un nulla, nie ma nic, że nie ma nic niebieskiego.
Un nulla ce l'hai, già più niente. Il sole, la luna, opaco, guarda.
A, że jest, że jest smok.
Guarda.
To jest zakwas.
Tak, dokładnie, woda i mąka.
Ok?
Quando hai fatto?
Qua un mese, più di un mese.
Koło miesiąca ma. Mm, pół miesiąca.
Tylko miesiąc?
Tak.
Mhm. Pachnie przepięknie.
Mhm.
No i to jest pizza na zakwasie.
No.
Qua posso fare pane o pizza.
Można zrobić z tego albo pizzę, albo chleb.
Albo chleb, tak.
Dokładnie.
Però il pane con questo lievito madre è molto lento.
Bardzo taki wolny jest ten chleb. Ma è buono.
Lo so.
Bardzo wolno, bardzo wolno rośnie.
Tak.
Bo drożdże to jak dajesz szybko, to one wszystko rośnie.
Dokładnie.
Però
A na tym bardzo
Pronto?
Bardzo powoli, dokładnie.
powolutku, pomalutku.
Czasami Giovanni robi chleb i mam go w domu, jest przepyszny.
O.
No.
No i z tego mamy, z tego,
Agrumi,
To są agrumi, czyli
na tym się piecze.
limoni, arancio,
albo, li, albo cytryna, albo pomarańcz.
marrò,
Mniejszy, widzisz? Oliwa.
ulivo.
Oliwa.
Ok? Entra e fai così, alto, verso l'alto.
Tak, włóż tak do góry.
Entra, entra, verso l'alto.
I do góry, do góry.
O! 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 <laughs> pięćset!
quattrocentoventi, quattrocentocinquanta.
Cinquecento.
quattrocentoventi, quattrocentocinquanta.
Quattrocento, czterysta coś.
Pronto?
venti, cinquanta. Ma già è forte già.
Już jest taki mocny, mocny.
So, tu, y, dwie minuty i pizza gotowa.
Due minuti pizza pronta.
Sì, dimmi.
No, anche tre, ma due minuti.
Quasi. Eh?
Due minuti.
Due minuti.
A Napoli un minuto.
A?
<laughs>
Sono stato il primo qua nella zona a fare forno a legna, il primo.
Pierwszy był tutaj w tej dzielnicy, który właśnie robił pizzę na drewnie.
E poi Tony.
No, brawo.
Na piecu drewnianym.
Perciò hai capito la storia di questi nomi? È perché è una sfida, è una denuncia.
E questo è il tuo diploma.
Sì, sì.
To jest jego dyplom. Primo pizzaiolo palermitano. Pierwszy pizzaiolo z Palermo.
Però eh, è una cosa comica, sapete?
I...
All'epoca ci hanno invitati cinquanta pizzaioli e il, e il diploma era primo pizzaiolo per tutti.
Aha.
Hai <laughs> capito? È una cosa comica.
A, okej. Że to było tak, że taka śmieszna rzecz, zaprosili pięćdziesięciu pizzaiolo właśnie, żeby taki dyplom i wszyscy dostali dyplomy. <laughs> Taka śmieszna historia.
<laughs>
A, to to jest test.
Allora, questa, quella...
Anche una pizza piccola, la capisco com'è il forno veramente, capito?
Okej. I wtedy te, te, temperatura, jak się
Wtedy już rozumie, jaka jest, jak jest, jaka jest
Guarda,
wypieka.
temperatura, tak.
guarda, perfetta, vedi?
Mhm.
Omogeneo, guarda, colore.
E vuol dire buona o ancora no?
Ottimo, ottimo.
To jest pizza na zepsucie.
Czyli super jest już.
Ottimo. Vuoi assaggiare?
Allora, sì, allora, eh, come si chiama?
Vuoi assaggiare? Assaggiare.
Forno
Margherita, così, sì.
Forno Margherita to jest zwykła.
Questa forno. Dimmi una cosa. <laughs> E siamo arrivati dopo dieci anni quattrocentoventi, da settanta,
Sì, papà, che per adesso in Sicilia va molto il pistacchio nella pizza.
To po dieci anni, po dziesięciu latach, czyli po tej całej sytuacji, którą właśnie miał, właśnie, że zaczął mówić o tym, że jest zanieczyszczone niebo i go policja wyprowadziła z tego kongresu, z siedemdziesięciu skoczył na czterysta dwadzieścia rodzajów pizzy.
settanta, quattrocentoventi. Mi sono scatenata la fantasia, la mia fantasia è scatenata, capito?
Wow!
O, jaka pizza.
Ok?
Okej.
Che morbidezza.
Zobaczcie. Coś niesamowitego, chrupiące, delikatne. Wow.
Ok, ok.
Ale to wygląda. Oh my god.
Ja kurwa macie, to będziemy jadli.
Via Amedeo d'Aosta, numero?
Ja pierdykam.
Yeah. <laughs> Master.
Profumo, odora.
Il sapore dovete vedere un attimo.
Va bene.
Mamma mia, io, io muszę powąchać.
Mm. Szok.
Posso odorare io?
Sì.
Certo, <laughs> gioia.
Scusa.
Va bene.
Mamma mia.
Va bene, non sottile, va bene.
Ja to, czegoś takiego w życiu nie jadłem. I nie widziałem zresztą.
Il cartone sotto.
Jeszcze nie spróbowałem, a już wiem, że będzie dobre, bo zapach jest nie, po prostu niesamowity.
Allora, pizza. Vado.
cinque secondi.
pięć sekund.
Un bravo pizzaiolo deve fare la pizza in cinque sei secondi.
Bardzo dobry pizzaiolo w pięć sekund robi pizzę.
Va bene, se fai... Ma... Quelli che tu vedi tra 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 tra.
Più un'altra. Vabbè. Dopo ancora questo. E poi mi sento
Sei la pizza, attenzione.
Precisate che questo non va la mozzarella. Sì?
Nas Giovanni, pizzaiolo.
Aspetta, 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 sei un minuto.
No, io sono tranquillo.
Ok, fine. Attenzione, attenzione Caterina, attenzione.
Dimmi. Allora, una è romana con wurstel, salame piccante senza pomodoro, e questo l'abbiamo capito, l'altra.
Ah.
Allora, crema, porcini. Sì? È crudo? E adesso vediamo.
Questa è mozzarella dal, con latte italiano, eh?
Va bene.
Mozzarella z włoskiego mleka.
Bene. Ciao ciao.
Attenzione, eh? Yeah, ce la fai?
Okej. Okay. Pewnie. Ja.
Ok, fine. Pronti?
Six.
Ok? Il top. Il pizzaiolo deve essere bravo, coltello e forchetta sotto, non bianca ma cotta. Ok.
Nie biała, ale upieczona.
Dai, Feri. Vado.
Mhm.
No, no i mamy nasze pizzę i myślę, że każdy z nas wyniósł jakiś cząstkę nauki dzisiejszego dnia.
Ale... Dokładnie. Ale będziemy mieli też dobre, dobrą wyżerkę. I pamiętajcie, niebo ma być czyste.
Ale to za... I za chwileczkę spróbujemy. Pokażę wam jeszcze w domu, jak to wygląda.
Dokładnie.
No i dotarliśmy do domu.
W końcu.
Z naszym dziełem sztuki mieliśmy jakieś dwadzieścia minut w trzydziestu pięciu stopniach, bo dzisiaj takie, taka temperatura jest w Palermo.
Jest bardzo.
Nie ma w ogóle wiatru, musiałem zmienić koszulkę, bo się totalnie spociłem, calusieńki mokry. No ale to zostawmy w spokoju.
No i spróbujmy naszej pizzy. Zobaczcie.
O Jezu.
To jest po prostu mistrzostwo świata.
Z dynią, to jest z dynią i guanciale.
To jest z dynią. A guanciale co to jest? A, to jest ten, to jest to podgardle takie yy, dojrzewające.
Pod gardle.
No, wygląda to wspaniale. Aż żal, aż żal tego próbować <laughs> jeść.
Jeść? <laughs> To co?
Dobra, Kasiu, smacznego.
Do dzieła. Smacznego!
A, ty masz takie bardziej przypieczone. A, nie wiem, czy zrozumieliście.
Wow. Milo.
Prawdziwa pizza musi być pod spodem równo wypieczona i nigdy nie może być spód twardy. Musi być miękki. Jeszcze raz, smacznego.
Smacznego!
Ja to sobie tak zawinę, o. Mm.
A mocno.
Kochanie.
Ale jakie połączenie składników.
Rewelacja. Mm.
Kochani, koniecznie musicie tu przyjść. Jak będziecie w Palermo, piszcie.
Naprawdę jadłem wiele pizzy, ale takiej nie, nie jadłem w życiu. No po prostu nie jadłem. Tej pizzy nie kupicie nigdzie na mieście, w żadnym, w żadnej sieciówce, w żadnym popularnym miejscu turystycznym. To jest dosłownie tak ukryta pizzernia, jakby była w podziemiach. Jak będziecie w Palermo, koniecznie musicie odwiedzić tą malutką pizzerkę i spróbować tych rewelacyjnie pysznych pizzy. No a ja już się z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego. Kasiu, żegnamy się.
Żegnamy. Ciao, ciao!
Pa!